Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili nawzajem do siebie: Pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli o tym, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, dziwili się temu, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to było powiedziane. Co to za święta bez śniegu? Coraz częściej dokładnie takie słowa do mnie trafiają, no bo wiadomo, musi być atmosfera. Za dawniej zawsze tyle śniegu, tyle piękna, ośnieżone choinki, tak sympatycznie, romantycznie i tak dalej. Takie święta to się wspomina. A teraz szaro, brudno, w ogóle święta bez sensu. Może kogoś rozczaruję, ale dwa tysiące lat temu w Betlejem nie było śniegu. Mało tego, nie było rodzinnego ciepełka, bo była stajnia zamiast domu. Nie było zapachu pierników, tylko był smród gnoju. I w ogóle nie było romantycznie, nie było sympatycznie, było ciężko. Naprawdę ciężko. I dzisiaj, kiedy po dwóch tysiącach lat wracamy do tej miłości, która się narodziła wtedy w Betlejem, dobrze, że jest pięknie, dobrze, że jest rodzinnie, dobrze, że potrafimy ucieszyć się tą nocą i tym dniem. Ale ważne, by nie przysypać dziecka, by nie przysypać dzieciątka choinką, prezentami, karpiem i całą masą innych rzeczy. Bo dziecko pod tą stertą łatwo się udusi. Jeśli chcemy rzeczywiście coś z tamtej nocy i z tamtego dnia odkryć, To trzeba iść inną drogą. Drogą nowonarodzonego dzieciątka, które przynosi coś więcej niż sympatyczną atmosferę, piękne zapachy czy śnieg. Jezus narodzi się nie wtedy, kiedy spadnie śnieg, ale wtedy, gdy w Boże Narodzenie wyłączysz telewizor, komputer, telefon i po prostu będziesz z tymi, którzy są obok. Jak pasterze, dla których nie było nic ważniejszego niż otaczający ich ludzie, Maryja, Józef i przede wszystkim Jezus, który przyszedł na świat. Jezus narodzi się nie wtedy, kiedy połamiesz się opłatkiem, tradycyjnie przy kolacji wigilijnej, ale wtedy, gdy dłoń wyciągnięta do drugiego człowieka będzie gotowa dalej uścisnąć go, gdy za miesiąc nie będzie już pięknej atmosfery, ale będzie zwykła codzienność. Jezus narodzi się nie wtedy, gdy otrzymasz smart zestaw pod choinkę, ale wtedy, gdy nauczysz się, że najszczęśliwszy jesteś wtedy, gdy dajesz. Dajesz siebie, dajesz swój czas. Także temu, z kim trudno ten czas spędzać. Dajesz swoje umiejętności i nie pytasz, co za to będę miał. Jezus narodzi się nie wtedy, gdy zaśpiewasz ładną kolendę tradycyjnie Jezuskowi, ale gdy za kilka tygodni będziesz nadal Jego przyjacielem i będziesz chciał z Nim żyć, spotkać Go w każdą kolejną niedzielę, każdego dnia w modlitwie, gdy będziesz wciąż z Nim, gdy będzie rósł, gdy będzie prowadził cię ku temu, co najpiękniejsze i najlepsze. Bo Boże Narodzenie to nie jest koniec, to jest początek. Tak jak to narodzenie sprzed dwóch tysięcy lat nie zakończyło, a rozpoczęło czasy Jezusa. Jezus chce wejść w twoje życie i przemienić nie dwa dni, dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego grudnia, ale rok, który się zaczyna. Tak przemienić, by miłość, którą On przyniósł na świat, w tobie pozostała. I jak ta sprzed dwóch tysięcy lat ogrzała serca pasterzy, tak by twoja, przez Jezusa przemieniona, mogła ogrzać tych wszystkich, których spotkasz dziś, za tydzień, za miesiąc i za niecały rok, gdy znów będziemy się przygotowywać na przyjście tego, który miłość przyniósł.